Czy ty myślisz, że kiedykolwiek internauci dadzą ci spokój i przestaną krytykować twoje instagramowe, że tak powiem, metamorfozy?
No właśnie powiem ci, że myślę, że nie. Czasem się nad tym zastanawiam, ale wiesz, ja nie lubię, jak jest nudno, więc niech się dzieje.
No właśnie, a te komentarze ostatnio kazałaś komuś udać się chyba do optyka? Coś takiego, do okulisty.
Okulisty. Ale to był cytat z Misia. Niech pan pójdzie do lekarza od oczu. To o to chodziło. Znaczy, wiesz co, ja mam naprawdę żywy kontakt z moimi followersami i ja nie chcę tylko sprowadzać się do roli osoby, która wrzuca zdjęcie, oczekuje achów lub nie i jakby ucina kontakt tej sytuacji. Ja nie chcę być tylko dawcą, ja chcę też być biorcą. Ja chcę, żeby ta relacja między nami była dwustronna. No więc to wymaga czasem odpisania miło, bo nigdy nie cytujecie moich dziękuję, to było mega inspirujące, że tak napisałaś, dziękuję, że się podzieliłaś tą wiedzą, co robię bardzo często. Ale jeżeli uważam, że ktoś nie ma racji, to mam prawo o tym powiedzieć z szacunku do moich odbiorców, bo ja szanuję ich jako partnera w rozmowie.
Czyli te odpowiedzi są takie od razu. Piszesz to, co myślisz, nie czekasz.
Nie, no znaczy powiem ci tak, że czasem jest tak, że odpisuję na przykład szybko jadąc, albo najczęściej kładąc się spać, albo nie wiem, malując się, co Beatka bardzo uwielbia, <laughs> że ja po prostu jestem wtedy właśnie odpisuję na maile albo na komentarze. Ja nie mam jakiejś stworzonej struktury reagowania, myślenia. To wszystko zależy od humoru i sytuacji.